I jedziemy. Zaczynamy test nowego Forda Kuga, rocznik dwa tysiące szesnasty. I nie jest to nowa generacja, jest to druga generacja tego modelu, która funkcjonuje już na rynku od czterech lat, a w ogóle Ford Kuga pierwszej generacji debiutował w dwa tysiące ósmym roku. Ale zmiany w tym nowym modelowym dwa tysiące szesnastym są tak duże, że warto o nich opowiedzieć. Będą nam pomagać w testowaniu specjalni goście i recenzenci tego samochodu.
Można krytykować ten samochód.
Można.
Mało spala.
Mhm.
Podpowiada, na który bieg wrzucić, żeby mniej spalić.
Po co właściwie ta zmiana, która nie jest zmianą generacji, ale jest bardzo istotna, ponieważ mamy nowe silniki. Mamy nowe silniki, niestety jeździmy samochodem z silnikiem, który już znamy, to znaczy dwulitrowym, e, wysokoprężnym T D C I o mocy stu pięćdziesięciu koni. Znika słabszy, słabsza wersja tego, tego diesla, studwudziestokonna. W jej miejsce pojawia się oszczędniejszy diesel jeden pięć T D C I o tej samej mocy stu dwudziestu koni. Ford Kuga jest jednym z mniejszych S U V-ów kompaktowych. Niewątpliwie, jeśli chodzi o przestronność, przegrywa z Hondą C R V czy z Mitsubishi Outlanderem, ale właśnie te zmiany, które wprowadzono, wydaje mi się, spowodowały optyczne powiększenie wnętrza. Przede wszystkim jasna tapicerka poprawia, e, przestronność optyczną, ale również, e, rozświetlenie wnętrza przez szklany dach spowodowało, że czuję się w tym samochodzie, jakby był dużo większy od, e, mojego Outlandera.
W tym samochodzie y, bagażnik się otwiera za pomocą nogi.
Dzieciom bardzo podobał się system bezkluczykowego otwierania bagażnika. Nie jest to, e, dobra, mm, dobra nazwa, tak naprawdę system, e, powinien nazywać się System otwierania bagażnika gestem. Osoba, która posiada kluczyk, nie musi, dźwigając naręcze zakupów, szukać kluczyka w kieszeni, bądź też próbować dostać się do, do przycisku otwierającego klapę. Wystarczy, że podłoży nogę pod tylny zderzak mniej więcej w, w środku jego długości przy osi pojazdu i e, samochód sam otworzy bagażnik.
Za jeden kilometr skręć w prawo i włącz się do ruchu A dwa w kierunku Stryków.
Bardzo Pani dziękujemy.
Czy G P S-owi można ufać?
Właśnie, system nawigacji. Nowy system Sync trzy, pozwalający na współpracę z Androidem, z CarPlay. Trochę mi brakuje mapy Google'a, bo to jest niestety w wypadku Sync trzy i sparowanego z iPhone'em mapa Binga, która nie jest tak doskonała. Troszeczkę przekłamuje, jeśli chodzi o czas dotarcia do celu.
Skręć w prawo i włącz się do ruchu A dwa w kierunku.
Przyciszymy panią, żeby nam nie przeszkadzała. Jest tutaj też nowy, nowy procesor, szybszy znacznie. Mam nadzieję, że kierowcy to odczują, chociaż nie wydaje mi się, aby to było wyczuwalne. To są milisekundy.
W lusterkach poka- zaświe- świeci się lampeczka, gdy ktoś cię wyprzedza albo ty kogoś, bo nie zawsze to widać. Samochód samodzielnie wyszukuje miejsce do zaparkowania i na panelu, na wyświetlaczu pokazują się tylko instrukcje co do przerzucania biegu ze wstecznego na jedynkę. Na ekranie dotykowym pokazuje niektóre aplikacje łączące się z internetem.
A propos wyposażenia tego samochodu, jest faktycznie dość bogate. Ogrzewane, pokryte imitacją jasnej skóry fotele, ogrzewana korona kierownicy. Ta wersja, którą teraz jedziemy, jest wyposażona również w ogrzewanie przedniej szyby. Nie wiem, czy to widać w kamerze, ale Mamy taki system, który pomaga bardzo zimą. Nie trzeba skrobać.
Ładnie i dosyć szybko wchodzi w zakręty.
Kuga nie przechyla się, trzyma się doskonale w zakrętach. Nie przechyla się oczywiście zanadto, jak na suwa. I pod tym względem góruje nad konkurencją. Doskonale radzi, radzi sobie również w mniej wymagającym terenie. Sprawdzaliśmy wersję z inteligentnym systemem All-Wheel Drive, pokazującym na wyświetlaczu, jak odbywa się dystrybucja momentu obrotowego. I sprawdzaliśmy to w górach, gdzie były podjazdy, gdzie były drogi szutrowe. Bardzo dobrze sobie samochód z nimi radził.
Dosyć dobrze radzi sobie z wybojami.
Model, którym jedziemy, jest wyposażony w napęd na cztery koła, który załącza się niedostrzegalnie, automatycznie. To jest bardzo wygodne, aczkolwiek nie jest to system pozwalający na spokojną jazdę w trudnym terenie. Oczywiście jeśli ktoś mieszka na wsi, ma do przejechania odcinek szutrowy, odcinek wiejską drogą czy polną, często w polskich warunkach zaśnieżony, to jest to bardzo dobre rozwiązanie.
Jak, wie, jak samochód wjeżdża na pas, to yy, kierownica się trzęsie.
A po co?
Żeby ostrzec kierowcę, że wjeżdżasz na pas. Bo on może tego nie widzieć.
Że, że zjeżdża z pasa.
To jest w ogóle bardzo bogato wyposażona wersja. Ma system automatycznego parkowania, ma automatyczny tempomat, bardzo przydatny właśnie na autostradzie. System e, tak zwany Lane Keeping Assist, e, system trzymania w pasie ruchu, który e, pomaga w momencie, kiedy kierowca jest zmęczony, zaczyna wjeżdżać na przerywaną linię. System delikatnie koryguje, a wcześniej ostrzega drżeniem kierownicy. Jest też w tym systemie możliwość ustawienia ostrzeżeń po kilkukrotnym przekroczeniu linii. System odczytuje to jako zmęczenie kierowcy i proponuje przerwę na kawę.
Odbywa się to za pomocą komunikatu na wyświetlaczu, a i dosyć głośnego sygnału dźwiękowego.
Samochód automatycznie wykrywa znaki.
Samochód pokazuje nam, że mamy na autostradzie ograniczenie do stu czterdziestu kilometrów na godzinę. Tempomat ma mm, oczywiście mm, ustawione limity. Możemy te limity aktywować sobie z poziomu komputera pokładowego. Daje to nam pewność, że nie będziemy płacić mandatów, ponieważ samochód ostrzeże nas, że przekraczamy prędkość na danym odcinku, odczytując oczywiście znak ograniczenia prędkości i informując kierowcę, że jedzie za szybko. To jest bardzo sprytne rozwiązanie, być może jest to przyszłość, być może kiedyś samochody będą miały takie tempomaty z limitem ustawione obligatoryjnie. Wtedy nie będą potrzebne już ani wideoradary, wideorejestratory, ani fotoradary. Biedny budżet.